Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Wonder Wedding. Lepiej późno niż wcale. Zobaczcie, takich obrazków właśnie oczekujemy w tej serii, wydaje mi się. Emilka, Patryk, miłość, o, super. E, ale pokażę wam też, że udało mi się zaliczyć tutaj wszystko na eksperta, także mamy już to z głowy. No i dzisiaj będziemy mieli ostatni dzień tutaj w tej lokacji, z tego co mi wiadomo. Mm, bo co pięć e, odcinków jakby zmieniamy lokację, także no zobaczymy. Wydaje mi się, że wszystko się już tutaj wyjaśni, a przynajmniej taką mam nadzieję. I że taka pierwsza poważna próba związku Patryka i Emilki e, będzie już zakończona oczywiście pozytywnie. O, jesteśmy tutaj znowu! Mm, stare, dobre kąty. Cześć, Brydzia. Czy Patryk idzie się z tobą rozmówić? O, Patryk, dołączysz do mnie i do Iris na lunch? Nie, mamo. Dlaczego nie? O, wstałeś lewą nogą, tak? Nie. <laughs> Zła stro- złą stroną, tak? No po naszemu to by było lewą nogą, ale złą stroną. Właśnie o to chodzi. Co jest źle z tobą? Wkurzył się. Wreszcie! Tak, tak, Patryk, wreszcie doczekałam się tego, że stawiasz na swoim. Dlaczego po prostu nie akceptujesz, zaakceptujesz Emilki i nie zapomnisz o Iris? Brawo! Brawo, Patryk, nareszcie! But I... No! Obudź się, kobieto, wreszcie! Obudź się! Emilka jest jedyną, którą kocham i pobierzemy się i pogódź się z tym. No! Ach. Wreszcie. Nie, nie wierzę. Po prostu tak to miód na moje serce w tym momencie. Musimy porozmawiać, Iris. Idziemy. Ha, no tak. Za chwilę będziesz wyglądać tak jak mama Patryka, jak Brydzia. O, a my tak niespodziewanie zaczynamy. Mm, hmm, hmm. Mm, hmm. Dobra, to się już tu naszykujemy. Zawczasu. Chodź, Franek, tutaj. O, z dżemikiem! Dżemikiem! Ale uroczo, pewnie z własnych owoców, a to jest takie wszystko słodkie. E, tak. Bardzo się cieszę, że ten etap y, najprawdopodobniej... O, myszko! Myszko, myszko. Nie widzę cię. O, o. Nie widzę cię. No nie, myszko, znowu mi przeszkodziłaś w rozmowie z moimi widzami. Mm.
Bardzo się cieszę, że ten etap takiego właśnie pierwszego przetarcia się Emilki i Patryka będzie już za nami, przynajmniej taką mam nadzieję. Bo, bo lubię, kiedy oni są szczęśliwi i, i zawsze lepiej i lżej żyje się przecież, jak jest wszystko dobrze, nie? Dlatego chciałabym, żeby Emilka wreszcie tego doświadczyła i mogła skupić się na przygotowaniach do ślubu, a nie na kłótniach i użeraniach się z przeszłością. To nie jest nigdy dobre. Tu jesteś, myszko, mam cię. Mm, także cieszę się i powiem wam, że dla mnie takim, nie że trudnym, bo nie kłóciliśmy się wtedy, ale takim dość przełomowym momentem w związku był ten moment, kiedy właśnie mój mąż miał wypadek w pracy, a i kiedy no ja wtedy zrobiłam przerwę na kanale, która trwała bardzo długo. Trwała tyle, ile musiała trwać i do dziś to podtrzymuję i, i nadal tak uważam, bo tak było. E, ale powiem wam, że kiedy była ten, ta przerwa, e, właściwie przed tą przerwą, kiedy zanim się to wszystko stało, to ja naprawdę nie wierzyłam w to, że takie coś może się w ogóle zdarzyć. I, i cieszę się, że skończyło się tylko na unieruchomionej ręce, z którą zresztą do dziś są problemy, bo to nie jest takie łatwe wszystko. E, Ale... Ale było to takie dla mnie zaskoczenie, no bo po prostu posłałam męża do pracy, jak codziennie. No i wrócił, a właściwie nie wrócił wcześniej, bo długo był w szpitalu, ale... No ale dostałam tą wiadomość, tak? Dostałam wiadomość, że był wypadek, no i że, że, że będzie kłopot. I naprawdę wtedy pierwszy raz tak na poważnie, bo wcześniej nie było takich sytuacji, zastanowiłam się nad tym, że jak dobrze, że nic się nie stało więcej, a mój mąż ma taką pracę, że mogłoby się stać więcej. I nie wiem, co bym wtedy zrobiła. Dlatego bardzo się cieszyłam wtedy, że nic się poważniejszego nie stało, tak bardzo poważnego, jak mogło się stać. I, um, i jakby kiedy już wrócił do domu i wiedzieliśmy, że właśnie będzie teraz dłuższa przerwa od pracy i że mój YouTube nie ma za bardzo racji bytu wtedy, to, to ciężko było. Ciężko było, nie kłóciliśmy się oczywiście, bo my raczej wychodzimy z założenia, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. I tak też się stało. Dużo wyciągnęliśmy nauki z tego wydarzenia pod kątem i naszego życia, i dorosłości, i związku, i wszystkiego. Ale kiedy właśnie działo się to wszystko, kiedy trochę musiałam przejąć więcej obowiązków na siebie, nawet zdecydowanie, bo wszystko było na mojej głowie, co było, co było w domu, Też nie jest to żadną tajemnicą, już wam o tym mówiłam, że mieszkam w starej kamienicy, nie mam tutaj grzejników, musiałam sama palić w piecu. E, wszystko musiałam sama robić po prostu i też patrząc na nasze warunki e, mieszkaniowe, e, kiedy to komputer po prostu stoi w naszym pokoju, tak naprawdę za mną jest nasze łóżko, e, no to nie było za bardzo jak nagrywać wtedy. Dużo nas to nauczyło, dużo nas to nauczyło i, i pamiętamy tę lekcję do dzisiaj, do dzisiaj się śmiejemy, jak to było wtedy. Teraz już się śmiejemy, wtedy nie było to śmieszne. E, I uważam, że takie lekcje są potrzebne i przydają się każdemu, a w związkach szczególnie. To jest taka troszeczkę próba, bo e, łatwo jest poniekąd być ze sobą, kiedy wszystko się dobrze układa, ale kiedy właśnie zdarza się coś takiego, kiedy jedna osoba jest no nie do końca sprawna, to robi się trudniej, na pewno trudniej i, i inaczej. Przede wszystkim inaczej. I szczerze mówiąc, czytając komentarze, bo początkowo oczywiście wszyscy byli zrozumieli i tak dalej, i tak dalej, ale czytając wtedy komentarze niektórych robiło mi się przykro i mogę wam już teraz, bo już czas minął, dość spory przyznać, że myślałam o tym, żeby nie wrócić na YouTube i nawet była już podjęta decyzja, że nie wracam. I już prawie nagrywałam film, że nie wracam. Ale wtedy pomyślałam, że, że, że są takie osoby na tym kanale jak wy, czyli właśnie ci widzowie, którzy oglądają każdą moją serię, oglądają na przykład właśnie między innymi Emilkę, e, bardzo lubią mnie i moje filmy i ja też to lubię i dlatego wtedy stwierdziłam, że będę nagrywać dla siebie, przede wszystkim dla siebie. I to przyciągnie ludzi, którzy będą to zauważać po prostu i, i będą chcieli mnie taką słuchać, oglądać i, i tak się dzieje, tak się dzieje, bo wy to zauważacie i piszecie mi w komentarzach właśnie wiele miłych słów na tematy moich filmów i nie tylko, na temat mnie samej też. I powiem wam, że jest to dla mnie ważne i właśnie seria z Emilką jest taką serią, w której tych komentarzy pojawia się najwięcej i I teraz, kiedy już minął ten czas od tej przerwy, mogę wam to wszystko powiedzieć, że, że cieszę się, że jednak nie odeszłam z tego YouTube'a, ale było bardzo trudno. Bardzo trudno było wtedy, niektóre komentarze sprawiały mi bardzo dużą przykrość i szczerze mówiąc bolały mnie nie dlatego, że dotyczyły mnie, tylko że dotyczyły i podważały stan zdrowia mojego męża, a to już jest uderzenie trochę w inną osobę, bo Bo kiedy komentarze negatywne dotyczą mnie, to mi to tam zwisa, szczerze mówiąc, bo no, ja jestem w tym i, i trudno. Ale kiedy dotyczą osoby mi bliskiej, która wtedy w dodatku była chora i to nie była jego wina, że tak się stało, no to już troszeczkę miarka się przebierała i nie podobało mi się to wtedy. A tutaj widzę, że ta dziewczynka nas raczej opuści.
Skupiłam się na dość ważnym temacie dla mnie i dlatego stało się jak się stało, ale cel mamy osiągnięty, więc okej. Mm. No, trochę brakło do tego eksperta, zaraz to nadrobię. I co tu się teraz wydarzy? Będzie kłótnia przy studni! Rzuć ją do tej studni. Nie, żartuję, nie wolno. Nie wolno robić krzywdy ludziom. No, byliśmy zakochani. Po prostu uświadomiłam sobie, że byłam e, zbyt egoistyczna, żeby docenić to, co mieliśmy. Teraz się zmieniłam. I przeznaczenie dało nam drugą szansę. No właśnie, może myślisz, że się zmieniłaś, ale ciągle jesteś skoncentrowana na sobie jak zawsze. Brawo, Patryk, brawo, owacje dla Patryka po dzisiejszym odcinkiem. <laughs> Co masz na myśli? No to to właśnie powiedział. Po prostu byłam zła, zerwałeś ze mną. <laughs> Dzięki Bogu dla nas dwojga zrobiłem to, to koniec. Ha, jak to? Myślałam, że lepiej późno niż wcale. No właśnie. To już jest koniec. Nie ma już nic. Definitywnie i ostatecznie jak w Milionerach. <laughs> I poszedł. Zobaczysz, Patryku. Mhm. Kiedy będzie pełnia księżyca, będziemy znowu razem, to przeznaczenie. Nie. Nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się z tym. E, dobrze, moi drodzy, skoro to jest e, ostatni dzień w tej lokacji, to ja sobie teraz postaram się przejść e, to na eksperta i zaraz do was wrócę. No i już jestem i zobaczcie, mam eksperta, udało się, także continue. E, no i dzień drugi, dzień drugi. O, coś nowego. Jakaś bułeczka, <laughs> kozerka. <laughs> Hej! Przyszedł, wyciągnął pierwszy rękę, to się ceni. O, rzucili się do przeprosin oboje naraz. No i cudownie, i takiego czegoś chcieliśmy. No, teraz będą przeprosiny. Jestem tutaj, bo cię kocham, wiesz to, tak? Wie, Emilka wie. No, zamierzamy się razem zestarzeć. Poślubienie ciebie jest tym, czego chcę najbardziej, obiecuję. O, to słodkie, też tak myślę. No, ty już, Emilka, lepiej skończ z tym przeznaczeniem, wiesz? Ty już lepiej nic nie mów na ten temat. No ja rozumiem, tak, ona chciała tylko po prostu wrzucić pieniążka do studni, żeby mogli wrócić do domu. Nie musimy wrzucić pieniążka do żadnej studni. Możemy polecieć do domu już teraz. Ale no właśnie teraz będzie pełnia. Może tylko jeszcze jedna noc, co? Dla Milki. O, dla ciebie wszystko. O. Czyli spotykasz się ze mną przy studni tego wieczora, tak? Obiecał. Dobrze.
No i cudownie. No i cudownie. Cześć, Patryk. Znaczy Franek. <laughs> Ja się ciągle mylę. Jeju. Burza? O nie, żadna burza. Dobra. Zbieraj tu to wszystko. Nie. Dobra, tutaj ten pan oto. E... Kurczę. Czyli oni będą się zgłaszać znowu po te rzeczy, tak? Mhm, chyba tak. I dlatego o tym wam wspominam też, bo po prostu uważam, że e, pisaliście w komentarzach tych takich, e, kiedy pytałam o też e, o przyczyny rozwodów, to pisaliście właśnie też, że być może dlatego, że część ludzi robi się coraz bardziej egoistyczna w dzisiejszych czasach. I dlatego też o tym wspominam, bo zgadzam się z tym w stu procentach. I właśnie chociażby czasami widać to na YouTubie. I dlatego też o tym wspominam, bo wtedy dla was tak to wyglądało, że po prostu nie było mnie, nie było filmów. Eee, myszko, mam cię. I to są tak naprawdę tylko filmy. A dla mnie był to bardzo trudny czas, którego no nie byłam w stanie... Aj, rozlało się. E, inaczej, inaczej ogarnąć, inaczej zorganizować. I tak naprawdę, no mówię, to były tylko filmy. Tylko filmy. I czym są filmy w obliczu właśnie takiego zdarzenia, z jakim miałam do czynienia? I, mm, i nie, nie potrafiłam się pogodzić z tym, że niektórzy tego nie potrafią zrozumieć. Szczerze mówiąc. YouTube jest bardzo ważną częścią mojego życia i, i zawsze nią będzie. I właśnie dlatego tutaj jestem i nie odeszłam. E, ale no czasami właśnie są sprawy ważniejsze niż YouTube i to była jedna z nich. Mm, I dlatego o tym mówię, bo właśnie czasami bardzo łatwo jest sprawić komuś przykrość przez coś takiego, przez takie właśnie myślenie i podejście. Mm, no, egoistyczne, powiedzmy to i nazwijmy to tak, jak się nazywa. I, i może ktoś z was właśnie coś, coś przemyśli, coś zrozumie w tym temacie, bo to jest po prostu smutne, że tak się dzieje. I mi wtedy było autentycznie chyba pierwszy i jedyny jak dotąd raz smutno z powodu YouTube'a. Tak prawdziwie. I szczerze. Ja wiem, że ryba gro, ja wiem. Um, ta burza mnie rozprasza. Patr- Franek, chodź tutaj. E, tu, tu i tu. Dobrze. I tu będzie już prosto w miarę. Chwilowo. Zanieś im to zamówienie i tutaj tą panią skasujemy. Proszę bardzo. Tu też będzie w miarę proste zamówienie. Chodź tu jeszcze raz. Aha, już nie zdążysz. Mm, no trudno. No trudno.
I tu trzeba jeszcze y, sprzątnąć. Ale rozpraszająca jest ta burza. Tyle tutaj rzeczy się przesuwa po tym ekranie, że mi się ciężko gra dzisiaj. W ten akurat ostatni dzień. Strasznie ciężko. Dobrze. Chodź, misiek. Proszę, misiek do właścicielki. Nie, miały być dwie skarpetki. Emilko. Eee, skasujemy i tak. Ale powiem wam też, że nie... Gdybym miała cofnąć czas, to, to podjęłabym taką samą decyzję. Mimo że właśnie nie było mnie tyle miesięcy i wiedziałam, że być może wrócę i liczyłam się z tym, że wrócę i nikt tu nie będzie na mnie czekał, to, to, to nie zmieniłabym tej decyzji. Uważam, że postąpiłam dobrze i, mm, i konsekwencje, jakie to miało dla mojego życia, były jak najbardziej pozytywne. Dlatego nie, nie żałuję tego teraz, ale nie byłam pewna, co mnie tu spotka, jak wrócę. Ale cieszę się, że jestem i że, i że nagrywam i mam nadzieję, że więcej taka sytuacja się nie zdarzy i że ja i mój mąż będziemy żyli długo i szczęśliwie i zdrowo, bo to nie było nic fajnego i tak jak mówię, konsekwencje tego są do dziś. No oczywiście o tym nie trąbię wszędzie dookoła, bo to nie jest miejsce, filmy moje, ale, ale nie jest tak, jak było wcześniej. No. Także naprawdę nie było wesoło, a niektórzy pisali mi w komentarzach, że e, to tylko złamana ręka w gipsie, że co to tamto. Nie, tak nie było. Gdyby tak było, to bym nagrywała. <laughs> Ale tak nie było. Taka jest prawda, że to nie było tylko takie sobie od coś tam. Ale łatwo właśnie też yy, chciałam powiedzieć, że łatwo jest oceniać, jak się nie zna sprawy i tego bardzo nie lubię i staram się nie oceniać ludzi, jeśli nie znam sytuacji. I tutaj dlatego tego nie robię, bo właśnie bardzo łatwo jest kogoś przez przypadek niechcący urazić czymś takim. Jeśli nie znamy sytuacji, to starajmy się jej nie oceniać. I właśnie mówię to dlatego, że wiem, że duża część młodszych osób ogląda też tę serię. I chciałabym, żeby to zapamiętali, bo wydaje mi się, że właśnie akurat na YouTubie jest to dość duży błąd, błąd młodości. Chociaż nie tylko, bo zdarzały się osoby starsze, co mnie dziwiło, które poganiały mnie z powrotem i w ogóle. I nie było to też dla mnie łatwe. I nie było łatwe dla mnie, nie wiem, wrzucanie zdjęć na Instagram wtedy, bo po prostu pod każdym się pojawiały pytania, kiedy wrócę, a ja nie miałam pojęcia i w ogóle nie chciałam nawet myśleć na temat powrotu. E, trudno mi było wtedy z tym. I dlatego mówię o tym po takim czasie, bo teraz wiem, że już to poniekąd jakby nikomu nie, nie zaszkodzi. Nie robi różnicy, bo już jestem na YouTubie tak długo i nie wybieram się nigdzie stąd. Także mogę o tym <laughs> spokojnie powiedzieć.
Dobra. Jej, udało się eksperta. Jak się cieszę. No właśnie. Żeby ci burza nie przeszkodziła jeszcze, <laughs> Emilko, w odwiedzeniu tej studni. Cześć, Patryk. Mhm, czyli idzie znowu wziąć prysznic i, i spotkają się przy studni. O, nie spóźnij się. Ach, nie śmiałbym. <laughs> Oj. Co zatrzymało Patryka na tak długo? Mhm, jestem pewna, że będzie tu wkrótce. Sorry, Richard, ale nie mogłam, nie mogłam zostawić ich na zewnątrz. O, no wielka burza, tak. No właśnie. Ale to jest gospoda, a nie owczarnia. O, co się tu stało? O, o. Ej. Ej, ale ja nie wiedziałam o tym. Ja nie mówiłam. Jejciu, i znowu wyjdzie, że ja grałam w tę grę wcześniej. Nie grałam, naprawdę przysięgam wam na wszystko. Nie wiedziałam, że tak się zdarzy i dlatego nie mówiłam o tym wypadku specjalnie. To jest przez przypadek. O. No nie wierzę. No właśnie, nie wierzę. Zawiódł mnie. Zawiódł. Nie, jeszcze deszcz zaczął pan. Iris miała rację. Hmm. O! <laughs> Cześć, Emilko. Rzuciła w niego tym bukietem. <laughs> Emilka się wkurzyła. Co? Hm. Musiałam wrzucić pieniążka do studni sama, jak twoja była dziewczyna. Emilka, mogę wyjaśnić. O, nie tłumacz się. Idzie do domu. Lepiej, żebyś pojawił się na czas na weselu. Mhm. Ciągle wierzę w przyszłość. <laughs> Nie! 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 Głupi jesteś! Po coś tam właził? No nie. Dobrze. No, Invitation Challenge jeszcze przed nami, ale tu się stał wypadek, a ja właśnie o wypadku mówiłam, wykrakałam. Wykrakałam, to ja nie chciałam. Ja chciałam tylko się z wami podzielić moimi przeżyciami sprzed paru miesięcy. Hmm. Dobrze, mamy pięćset, więc y, wystarczy nam na wszystko. Kupujemy to oczywiście. No i continue.
Mm, hmm. Też go nie kojarzę, nie pamiętam. Charles, tak? E, właściciel sklepu ze słodyczami w Snackford. E, mhm. Czyli znowu mamy do czynienia z burzą. Dobra. Mhm. Musimy pomóc, e, pomóc tutaj naszym gościom. Dobrze. O, o. Podnoś go. Dobra. Czyli będą się tutaj nam ślizgać ciągle. Okej. Nie ma sprawy. E, ciacho i to. Idź tutaj, Franek. Dobra, dawaj ciacho. Tu będzie mleko tylko, więc szybko, łatwo i przyjemnie. Tutaj tak samo. No, już myślałam, że się przewrócą. Na całe szczęście nie. Chodź. Pociesz ich. Popraw im humor, Franku pocieszycielu. Ale się stało. Ja naprawdę nie wiedziałam. Jeju. Teraz będzie wy-, wyjdzie, że ściemniam. Już kolejny raz tak... Już biegnę. Już kolejny raz tak wyszło, że coś powiedziałam i tak się stało, ale ja naprawdę nie wiedziałam. To jest przypadek. Zawsze przed nagraniem odcinka sobie mniej więcej myślę, co chciałabym wam powiedzieć. Czasami nie, czasami odcinek mi podrzuca temat i wtedy do was yy, mówię yy, o tym, co po prostu aktualnie się dzieje w odcinku i tak dalej. Czasami nic nie mówię, bo czasami takie odcinki też są potrzebne. Yy, ale właśnie ja zawsze wcześniej sobie planuję i ten temat też planowałam już od jakiegoś czasu, tylko jakoś tak chciałam wyczekać odpowiedni moment, no i akurat wyczekałam odpowiedni moment w odcinku, kiedy Patryk miał wypadek, no jeju. To się porobiło. Okej. Już cię podnoszę. No nie denerwuj się na mnie, już, już. Tu będzie też proste zamówionko. Mm. I jabłka jeszcze. Tu możemy też podać. Już, chłopczyku, biegnę cię podnieść. Już. Franek, chodź tu. Ciacho będzie. Mm, I będzie to. Dobrze, już podajemy. Tu będzie takie zamówionko. Yy, I tu będzie... A nie, nie ciasto, picie. Z owoców. Tak, wiem. Proszę, tu trzeba podnieść, pomóc potrzebującemu. I z dżemem będzie grzanka.
Już, już, już. Tu chodź ty, tu chodź ty. I tu będę, będzie tak. Dobra, i już możemy też skasować, niech sobie pójdzie. Dobra. <laughs> Jak tam z owocami? Mogłabyś zdjąć jabłka. <laughs> Zdjąć jabłka, zerwać jabłka z drzewa. Eee, tu będzie ciasto i to. Zaniesiemy zamówienie, tu też będzie proste. Jeszcze czterech się powinno przewrócić. Halo, niech się ktoś przewróci. Tylko byle tak mało groźnie. Nie chcemy tu ofiar. O właśnie, już biegnę. Dziękujemy, że jesteście tacy hojni. Wywołałam, żeby się przewrócili i się przewracają. To miłe z ich strony, nie? <laughs> Że się przewracają, żebyśmy zaliczyli Invitation Challenge'a. No dobra. To mamy. Teraz jeszcze tu trzeba. Tak. Yy... Tak, chodź tutaj. W ogóle podziwiam ich, że siedzą tak na burzy na dworze. Ja się, ja, ja tak nie mogę. Ja jestem z tych, co raczej burz unikają na zewnątrz. Nie, że się boję, ale po prostu nie lubię na zewnątrz być. Taka adrenalina jest strasznie duża <laughs> wtedy. Nigdy nie wiesz, co się stanie. Dobra, skasuję, bo tutaj ona chce jeszcze szalik, więc muszę iść wyżej. No ale tu za to możemy skasować podwójnie. E, a nawet tak zrobimy. O. Okej, uda się. Uda się, myślę. Uda się. Kto tu zły jest? No wszystko jest w porządku, nie? Jej, i ekspert! No i super, bardzo się cieszę. Mhm. Tu będziemy kasować, tu kasować. No, to mogę wyluzować. Mogę wyluzować, jestem zadowolona. Fajne były te Invitation Challenge w tej lokacji. Nie były takie złe. Jeszcze rybka. No już, już, już. Już nie złość się. Złość piękności szkodzi. No. I czadersko. No dobra, czyli nasz szalony pan dostał zaproszenie. Okej, super. No dobrze, no to ja będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że podobał wam się i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!